Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Oh, you meant the world to me.
Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z testem ochraniaczy i kaloszków Lovequestrian. Jest to model Green, chyba wydaje mi się z poprzedniej kolekcji. One właśnie tak się prezentują, jest to taki soczysty zielony, ale niestety już na pierwszym podejściu miały problem, czyli odpadło, a właściwie rozpadło się to logo. Myślałam, że są metalowe, okazuje się, że są z bardzo kruchego plastiku. Generalnie połączyłam je z czaprakiem z Country i z nałożnikami z L S D, które są lekko innego odcieniu, ale postanowiłam, że będzie to fajnie wyglądać, tylko dlatego też je kupiłam, no i oczywiście do testów. Ochraniacze są zrobione ze skóry syntetycznej, od środka mamy sztuczne futerko, kaloszki są od środka neoprenowe i mają też futerko. I niestety ta skóra syntetyczna po jednej jeździe na jednym ochraniaczu zaczęła się już zdzierać, a samo futerko w kaloszkach się bardzo ubiło, wygląda to w ogóle bardzo aż nieprzyjemnie. Na szczęście udało się je dosyć sprawnie wymyć, mam na myśli futerko. Wierzchnia warstwa akurat tutaj bez problemu schodzi z niej, z niej brud. Kolejną ich wadą jest to, że niestety bardzo przegrzewają koniowi nogi, w ogóle nie ma wentylacji i futro było mokre i noga była mokra, także nie polecałabym ich na jakieś naprawdę intensywne treningi, zważywszy na to, że mój wcale do takich nie należał i nie było też gorąco tego dnia. Jeśli idzie o samo użytkowanie, to zakłada się je dosyć dobrze, chociaż kaloszki moim zdaniem są bardzo ciasne, jest to rozmiar L, są rozmiary cztery od S do X L. Producent zapewnia też, że możemy kupić cztery sztuki, wtedy wystarczy kupić rozmiar większy na tył. No i w tym wypadku, szczerze powiedziawszy, nie jestem przekonana, czy te X L starczyłoby na przykład na tylne nogi u konia. Kaloszki także się przekręcają, co osobiście mnie bardzo irytuje. Jak pokazuję, właśnie są tutaj dosyć brudne. Po jeździe też odpadło kolejne logo. Także no niestety nie są to trwałe rzeczy. Ochraniacze kosztują około stu czterdziestu czy stu pięćdziesięciu złotych, kaloszki około siedemdziesięciu pięciu. W nowej kolekcji ta cena podrosła już do stu chyba sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu oraz dziewięćdziesięciu dziewięciu za kaloszki. Także nie są to też rzeczy z najniższej półki cenowej. No i też szczerze powiedziawszy oczekiwałam dużo lepszych rezultatów. Dobrze, że cekinki nie podpadają, chociaż na jednym ochraniaczu zaczęły się pruć te przeszycia.
E, co do samego w ogóle jakby użytkowania też jeszcze, no to właśnie dosyć sprawnie się daje wymyć, e, tylko długo schną, ponieważ one są dosyć grube i myślę, że też ta grubość przeszkadza właśnie w wentylacji. E, I niestety właśnie nie, nie jest to mój pierwszy wybór następnym razem, chociaż nowa kolekcja wygląda wspaniale, e, ale nie wiem, czy warto inwestować w kolejne parę, która będzie jeszcze droższa, a nie wiadomo jak. Co najlepsze, rozmawiałam ze sklepem i producentem i podobno to, że to logo odpada, zdarzało się już ileś razy. Także też nie jest to jakiś hmm, reklama dla nich, jeśli faktycznie to się zdarza od tego, że wystarczyło tylko dotknąć tego ochraniacza i próbować go założyć na nogę. No cóż, myślę, że tyle z mojej strony. Recenzja znajduje się na blogu, jeśli jesteście zainteresowani dokładnie, co jeszcze oceniałam. Dzięki za oglądanie i pa!